To jest zmiana reguł gry i to czas na mądrą, dojrzałą dyplomację. Tak o konsekwencjach zmiany lokatora w Białym Domu w kontekście naszych rodzimych interesów mówi były ambasador Polski w Stanach Zjednoczonych i Niemczech Janusz Reiter.
To jest kolosalna zmiana, to jest zmiana reguł gry. Myśmy przystąpili w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym umownie do świata zachodniego, którego reguły gry znaliśmy, zaakceptowaliśmy je i przestrzegaliśmy ich. Dzisiaj te reguły gry się zmieniają na znacznie trudniejsze, ponieważ to jest gra znacznie bardziej wymagająca. Polska jest średniej wielkości krajem, bardzo e, e, trudnym położeniem geopolitycznym. Presja na polską politykę będzie bardzo wielka. To jest czas, w którym każdy ruch polityczny musi być bardzo dokładnie przemyślany. To jest czas bardzo mądrej, dojrzałej dyplomacji. To jest czas inwestowania w politykę zagraniczną i w dyplomację. Nie tylko w siły zbrojne, to też jest oczywiście konieczne, ale również w, w te szare komórki. One będą bardzo potrzebne nam do prowadzenia polityki w nadchodzących latach.
I to już punkt wyjścia, żeby do tej dyskusji wpleść polski wątek. Agata Adamek w związku z tym z nami. Powiedz proszę, jakie są pierwsze komentarze, co wybija się na ten pierwszy polityczny plan?
W zależności od tego, kto komentuje pierwsze wystąpienia i pierwsze słowa nowego amerykańskiego prezydenta, różnie rozkłada akcenty i na różne elementy tych wystąpień zwraca uwagę. Premier Donald Tusk, zabierając dzisiaj głos również w nawiązaniu do wystąpienia prezydenta Stanów Zjednoczonych, zwracał uwagę na politykę migracyjną, a właściwie zmiany w tej polityce, które zapowiada Donald Trump, czyli deportowanie osób, które mają nieuregulowany status z punktu widzenia swojego pobytu w Stanach Zjednoczonych. Duża część tych osób to są Polacy, kilkanaście milionów w sumie osób, ale pojawiają się takie informacje, że amerykańskie media już o tym donoszą, że pierwsze deportacje będą z Chicago, a jak wiemy, w Chicago mieszka wielu Polaków. Dlatego też premier dzisiaj poinformował, że minister spraw zagranicznych zwrócił się do placówek dyplomatycznych polskich w Stanach Zjednoczonych po to, by te udzielały niezbędnej pomocy, gdyby rzeczywiście nastąpiły już konkretne decyzje, czyli gdyby słowa Donalda Trumpa w najbliższych dniach zostały wprowadzone w, wprowadzone w czyn. Zapewniał także, że gdyby Polacy wrócili ze Stanów Zjednoczonych do Polski, będą mieli tutaj zapewnione godne życie.
Nasze placówki w Stanach Zjednoczonych będą docierały tak szybko, jak to tylko możliwe, z informacją do polskich obywateli, którzy będą się czuli jakoś tam zaniepokojeni tą nową sytuacją.
I będą mogli liczyć wszyscy na pomoc ze strony y, y, urzędników konsularnych w Stanach Zjednoczonych, a także ze strony naszego rządu. Nie ma być może żadnych powodów do niepokoju, ale chcę wam, was zapewnić, że Polska będzie dobrze przygotowana do każdej, do każdej sytuacji. I tak, wiecie, tak od serca chcę, chcę to powiedzieć, dlatego korzystam z obecności mediów. Każda Polka i każdy Polak będą i tak serdecznie witani tutaj w kraju. Każdy znajdzie swoje miejsce w swojej ojczyźnie. Tutaj można, tutaj każdy może znaleźć swoją Amerykę.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński zwraca uwagę na inny element polityki zapowiadanej przez Donalda Trumpa, czyli jak mówi, na powrót do normalności, o której to normalności, jak podkreśla, marzyłby także w Polsce i w Europie. A ta normalność ma polegać na odejściu od progresywnego podejścia yy, i myślenia chociażby o osobach L G B T.
Mamy dzisiaj, proszę Państwa, taką szczególną sytuację. Oto w najpotężniejszym państwie, a w szczególności najpotężniejszym państwie demokratycznym w Stanach Zjednoczonych, mamy powrót do zdrowego rozsądku, powrót do mm, odrzucenia tych wszystkich e, przedsięwzięć, które mają ograniczać rozwój gospodarczy, ale co może jeszcze ważniejsze, powrót do zdrowego rozsądku w takich na przykład sprawach jak sprawa płci. No, to oświadczenie, że są dwie płcie, było bardzo, bardzo ważne, bo to jest coś oczywistego także w świetle nauki, w świetle genetyki, a z drugiej strony jest ostatnio bardzo czynnie i z fatalnymi wręcz skutkami, w szczególności dla ludzi młodych, ale także i dla starszych, bardzo intensywnie promowane.
Oczywiście rozmowa o polskiej perspektywie, jeżeli chodzi o prezydenturę w Stanach Zjednoczonych, nową prezydenturę Donalda Trumpa, również dotyczy geopolityki i tego, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, czyli wojny w Ukrainie, ale też pozycji Polski jako partnera dla Stanów Zjednoczonych, szerzej NATO jako partnera dla Stanów Zjednoczonych i Europy. W kontekście tego, co mówi Donald Trump, politycy w Polsce zwracają uwagę na to, że wyraźnie kładzie akcent w swoim patrzeniu na geopolitykę nie na Europę, tylko na inną część świata, jako głównym, główną część świata, którą widzi z punktu widzenia relacji Stanów Zjednoczonych, ważniejszą niż Europa. Ale Piotr Zgorzelski, wicemarszałek Sejmu z P S L u, zwraca też uwagę na to, że Polska może mieć znaczenie dla Donalda Trumpa, bo przecież Donald Trump to jest biznesmen, to jest polityk, ale też biznesmen, kieruje się również interesem i tym finansowym Stanów Zjednoczonych także i z tego punktu widzenia Polska może mieć całkiem niezłą pozycję, jeżeli chodzi o relacje ze Stanami Zjednoczonymi teraz.
Nie zdziwiło mnie to, że Donald Trump powiedział, że będzie prowadził politykę transakcyjną, a więc polegającą na tym, że przede wszystkim interes amerykański i to w regionie, a wszystkie aktywności, które można zredukować, to będą zredukowane. Ale też jest dobra wiadomość, bo skoro ma takie podejście do świata, to Polska ma wykupioną świetną polisę ubezpieczeniową na pięćdziesiąt miliardów dolarów zainwestowanych w fabrykach amerykańskich. Nie ma dla Trumpa lepszego argumentu. Poza tym, że mamy jako jedyny chyba kraj w NATO już zabukowane pięć procent P K B na uzbrojenie.
Agata Adamek, bardzo dziękuję. To jeszcze ode mnie jeden polityczny komentarz. Tak zmiany w Białym Domu podczas konferencji w Piotrkowie Trybunalskim ocenił Szymon Hołownia.
Przemówienie prezydenta Trumpa było przemówieniem skierowanym wyłącznie do Amerykanów i wyłącznie o Ameryce traktującym. Nie było tam poruszonych żadnych wątków dotyczących sojuszników, współpracy międzynarodowej, Europy, NATO. Zobaczymy w związku z powyższym, co będzie wynikało z tych wszystkich rozporządzeń wykonawczych, które prezydent Trump zapowiedział, że teraz będzie podpisywał. Wiem, że jakaś część społeczności polskiej w Stanach Zjednoczonych boi się w tego, co teraz może nastąpić. To jest suwerenna decyzja Stanów Zjednoczonych, jak układać politykę migracyjną na swoim terenie. My jako Rzeczpospolita Polska będziemy musieli zmierzyć się z konsekwencjami w tych działań. Natomiast trzeba sobie powiedzieć jasno, że no, mamy nadzieję, i ja też mam taką nadzieję, że administracja amerykańska zauważy całe to dobro, które polska migracja do społeczności amerykańskiej wnosi, całą tą ciężką pracę, która budowała Amerykę i buduje w dalszym ciągu. To wzmocnienie poprzez międzykulturowość, ale też wspólnotę wartości tej tkanki społecznej w Stanach Zjednoczonych. Więc mam nadzieję, że tutaj władze amerykańskie działać będą rozsądnie. Premier jasno powiedział, my jesteśmy przygotowani na różne ewentualności. To, co dzisiaj w Europie zaprząta naszą uwagę, to pytanie o to, jak zachowa się prezydent Trump w stosunku do swoich zapowiedzi dotyczących, powiem to zupełnie otwartym tekstem, możliwej wojny celnej z Europą, z Unią Europejską. Unia Europejska i urzędnicy Unii, Komisji Europejskiej mówią wprost, że no jesteśmy przygotowani na różne scenariusze. Natomiast ja mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, bo byłby to scenariusz, nie wiem w jaki sposób korzystny dla Stanów Zjednoczonych, ale na pewno niekorzystny dla całego zachodniego świata, jeżeli dwie potęgi gospodarcze, takie jak Unia Europejska i Stany Zjednoczone, zamiast sprzymierzać się w ważnych rzeczach, idą nas, ze sobą na wojnę. Nie chce mi się mieścić w głowie, że ktoś mógłby mieć taki właśnie pomysł na zarządzanie problemami współczesnego świata. Co będzie z Ukrainą, zobaczymy. Dzisiaj tego nie wiemy. Różne deklaracje padały, ale czasami logika kampanii wyborczej jest inna niż logika rzeczywistego rządzenia. No więc czekamy na konkrety ze strony nowej administracji Donalda Trumpa i będziemy reagować na ich podstawie.